Hej, Piran, witam Was w kolejnym odcinku, w którym będziemy odlewali metale, korzystając z naszego piecyka od firmy Vevor. Dziś znów aluminium. Wiem, że pytaliście o miedź. Już odkładam na osobną kupkę jakieś stare silniki, stare kable. Mam nadzieję, że szybko uzbieram ponad kilogram miedzi i wtedy sobie ją spróbujemy stopić i faktycznie coś z niej odlać. Natomiast dzisiaj jeszcze raz aluminium, bo chcę sprawdzić kilka nowych rzeczy. Pierwsza modyfikacja, jaką poczyniłem, to od poprzedniego odcinka zakupiłem taką zaprawę, nazywa się Silicas M od firmy Witkas. Nie jest to reklama, broń Boże, natomiast mam doświadczenia z tą firmą, jeśli chodzi o ich tkaniny ognioodporne i są naprawdę zajebiste, więc mam nadzieję, że ta zaprawa również będzie fajna. Za takie pięciokilogramowe opakowanie zapłaciłem siedemdziesiąt kilka złotych, więc nie jest to najtańsza rzecz na świecie, natomiast mam nadzieję, że faktycznie ochroni tą naszą wełnę wewnątrz piecyka przed szybszym zużywaniem, plus zostało mi jej naprawdę dużo, więc myślę, że jak faktycznie kiedyś wciągnie mnie to odlewanie metali mocno, to posłuży nam do zbudowania znacznie większego i mocniejszego pieca. Podobno wytrzymuje tysiąc czterysta pięćdziesiąt stopni Celsjusza, więc spokojnie do tych zastosowań, nawet gdybyśmy mieli miedź topić, powinno nam wystarczyć. Druga rzecz, którą chcę dziś wypróbować, to zrobienie własnoręcznie piasku odlewniczego. Spróbujemy dziś odtworzyć piasek, który w slangu odlewników nazywa się green sand. Jest to piasek oparty o kruszywo w postaci bardzo drobnego piasku kwarcowego, glinkę bentonitową i wodę. Te trzy rzeczy mieszamy w odpowiednich proporcjach. Powinniśmy uzyskać piasek, który da nam całkiem fajne efekty. Natomiast nie ma problemu z tym, żeby piasek odlewniczy po prostu zakupić. Kilogram kosztuje dziesięć dwanaście złotych. Myślę, że nasz będzie mniej więcej dziesięciokrotnie tańszy. Natomiast tamten, wiadomo, jest już przygotowany, nie musimy tam dbać o odpowiedni poziom wilgotności, po prostu pakujemy go w formę i odlewamy. Natomiast jak się naoglądałem tych filmików o odlewaniu, to wszyscy robią ten piasek samodzielnie i zawsze chciałem tego spróbować. Spróbujemy sobie dziś odlać taką sztabę. Wiem, że znowu sztaba i nudno, ale bardzo mnie zastanawia, czy uda nam się tutaj odformować te wszystkie, wiecie, napisy, wszystkie drobne zakamarki. Mam tutaj dwie sztaby, jedną już spryskałem szpachlówką natryskową. To jest prosty sposób na wypełnienie tych linii. Ten wydruk jest znacznie brzydszy, bo tutaj <laughs> byłem świeżo po zmianie dyszy i okazało się, że jej nie dokręciłem. Trochę ciekła, dlatego tutaj jest tyle linii. Nie wiem, czy w ogóle wykorzystam tą sztabę. Chyba od razu wykorzystam tą.
Ją również zaraz spryskam szpachlówką, przetrę wszystkie krawędzie, żeby wiecie, były jak najbardziej gładkie i równe, nie było tutaj zadziorów. Jak robimy takie kopyto do odlewania, taki wzornik, to bardzo ważne jest to, żeby wszystkie krawędzie były załamane i wystarczy tutaj tak naprawdę tylko trzy stopnie, tutaj chyba tych stopni jest dziesięć albo piętnaście, już nie pamiętam, ale chciałem po prostu je tak zrobić dekoracyjnie. Te krawędzie od środka i wszystkie literki również mają odpowiednie pochylenie, więc teoretycznie jak będziemy to wyciągali w tą stronę już z naszego piasku, powinno bez problemu wyskoczyć i pozostawić nam ładne krawędzie. Tutaj są ślady po drukowaniu, je również zaraz sobie zetrę papierem ściernym. Z takich dodatkowych rzeczy, których będziemy potrzebowali, talk. Myślałem, że kupię tutaj lokalnie talk techniczny, ale nie, nigdzie nie mieli, więc musiałem jechać do apteki kupić taki i w cenie kilograma <laughs> kupiłem tylko sto gramów, ale tyle talku powinno nam i tak wystarczyć. Talk stosowany jest oczywiście do tego, żeby oddzielić nasze kopyto od piasku. Dzięki temu łatwiej to wyskakuje. Na laserze zrobiłem też taką skrzynkę. Na razie będziemy korzystać z formy piaskowej, ale otwartej, bo nie chcę na razie komplikować, więc póki co nasza forma będzie tylko jednoczęściowa. Szybko wyciąłem to z sklejki osiem milimetrów na moim laserze, żeby nie czekać, aż wyschnie klej. Połapałem to wszystko gwoździarką z Lidla <laughs> na zszywki, ale jest całkiem solidne i przede wszystkim jest bardzo równe. Wróćmy jeszcze na chwilę do samego piasku. Bentonit zamówiłem na Allegro dwa litry po osiem złotych za litr. Okazuje się, że pył bentonitowy jest stosowany przez wędkarzy jako lepiszcze do zanęt i ten pochodzi z jakiegoś sklepu wędkarskiego. Generalnie całkiem spoko sprawa, bardzo pylisty, więc trzeba uważać. Daje się go około dziesięć do chyba dwunastu, piętnastu procent. Zaraz będziemy sprawdzać. Natomiast jeśli chodzi o kruszywo, to jest to czysty piasek kwarcowy. W tym wypadku kupiony od jakiejś firmy posadzkarskiej, nie wiem do końca, w każdym razie znajdziecie go też w sklepach akwarystycznych. Kilogram kosztuje około dwa złote, więc nie jest źle. Natomiast myślę, że na pierwszy strzał chyba w ogóle skorzystam ze zwykłego piasku, takiego nakopanego i wysuszonego, bo jestem po prostu bardzo, ale to bardzo ciekaw, czy to zadziała. Bo jeśli tak, to do takich naprawdę zgrubnych modeli nie będziemy musieli tutaj już dużo kombinować. Więc tak, idę spryskać to szpachlą, idę przesiać trochę piasku, bo na razie suszy się przed moim warsztatem na plandece i będziemy od tego momentu szli dalej z przygotowaniem naszego piachu.
Mam szczęście i w tym tygodniu udało mi się jeszcze złapać trochę słońca. Na tej plandece ten piach leżał w cienkiej warstwie jakieś dwa dni. Myślę, że teraz jest bardzo suchy. Potrzebujemy bardzo suchego, dlatego że najpierw mieszamy piasek z bentonitem i dopiero potem dodajemy wodę. Podejrzewam, że jeśli piasek będzie wilgotny, to nic nam z tego nie wyjdzie, bo ten bentonit od razu po dodaniu się, wiecie, bardzo zbryli. Ten piasek nie będzie tak drobny jak kruszywo, które kupiłem, ale darmo to uczciwa cena. Jeśli taki odlew będziemy jeszcze potem jakoś obrabiać, to myślę, że w zupełności wystarczy. Po kilku minutach mam tyle piachu, więc myślę, że do początkowych eksperymentów w zupełności wystarczy. Bardzo nie chcę nic z tym piachem robić wewnątrz pomieszczenia, bo strasznie się pyli. Zresztą bentonit też wcale nie jest lepszy, więc wyniosłem sobie wagę tutaj na zewnątrz. Myślę, że zrobię pięć kilo piachu na początek. Ok. Teraz czas na bentonit. Myślę, że zrobię to tak, że do kastry, w której będę mieszał to wszystko, najpierw wsypię ten piasek, a teraz tu do tej miseczki odmierzę pół kilo bentonitu. Dzięki temu będę w stanie, wiecie, to trochę lepiej wymieszać, w sensie mogę cały czas mieszać piasek i dodawać po odrobinie ten bentonit. Bentonitu zeszło dosyć sporo, ale pamiętajmy, że piasek komercyjny, no za tą ilość musielibyśmy zapłacić spokojnie ponad sześćdziesiąt złotych. Tak sobie myślę, że te godziny spędzone w piaskownicy nie poszły na marne. Przyniosłem tą skrzynkę, żeby zobaczyć, czy pięć kilo wystarczy, żeby ją wypełnić i faktycznie z małym zapasem, ale jest ok, więc w tym momencie zacznę dodawać po odrobinie tutaj wodę. Ten piasek i bentonit nadal w tej fazie chcą się od siebie odseparować, więc woda powinna to dość ładnie teraz nam związać i jeszcze ujednolicić. Najlepiej będzie chyba dodawać takim spryskiwaczem powoli wodę, tyle ile nam potrzeba. Trzeba, wiecie, dać trochę, wymieszać porządnie i sprawdzić, czy działa. Generalnie sprawdza się to tak, że bierze się garść, mocno ściska i jeśli powstanie nam Taka kuleczka, którą jesteśmy w stanie złamać bardzo, wiecie, czysto, to wtedy jest ok. Jeśli nie, to znaczy, że albo potrzebujemy więcej gliny, albo potrzebujemy więcej wody. Idziemy w dobrym kierunku. Nawet bym powiedział, że idziemy w bardzo dobrym kierunku. Dobra, konsystencja zaczyna przypominać granolę. Powiem wam szczerze, że zniknął taki bardzo sypki aspekt tego piachu, który był na początku, czyli że jakby osypywało się dużo takiego byle jakiego pyłu. Myślę, że doszliśmy do praktycznie idealnej konsystencji. Mega dużo przygotowań, ale jestem finalnie gotowy do zrobienia naszej formy. Psiknąłem dwiema warstwami zwykłej farby połysk, żeby to było gładsze. W międzyczasie też byłem na obiedzie i po drodze pojechałem kupić taki zamykany pojemnik, żeby resztka piasku, który nam zostanie, nie wysychał. Sam piasek, jak poleżał jeszcze tą godzinę z hakiem, to stał się jeszcze lepszy. Mam wrażenie, że się trochę przegryzł. Ta wilgoć się trochę wyrównała. Mam tutaj kawałek gipsu, po prostu nie będę brudził podłogi, ale sam w sobie też jest dość gładki. Sypnęło mi się za dużo talku. Patrząc na inne filmy, warstwa tego talku ma być taka, wiecie, widoczna, ale nie przesadnie tutaj gruba. Dobra, nakładamy naszą skrzyneczkę. Zrobiłem ją zdecydowanie za głęboką. Mogłem ją zrobić spokojnie o połowę płytszą. A pierwszą warstwę tak trochę tu przesieję. Niestety to nic nie daje, bo ten piasek już za bardzo związał, więc po prostu będę go tak nakładał, o, rozsypując. Jako że robię to pierwszy raz w życiu, to dużo wam nie podpowiem. Patrząc na inne filmiki ponownie, ludzie sypią taką dość sensowną warstwę. Nie za grubą, jakieś dwa trzy centymetry nad najwyższą część naszego modelu. W tym momencie biorą jakieś narzędzie i zaczynają nim w ten sposób ubijać ten piasek.
Już widzę, że mój model się przesunął, ale mam nadzieję, że na tyle dobrze upakujemy ten piasek dookoła, że zaraz przestanie się przesuwać. No jak forma nam nie wyjdzie za pierwszym razem, to też nie ma tragedii, no bo możemy ten piasek z powrotem, że tak to powiem, rozdrobnić i powinno nam się udać go wykorzystać ponownie. Notatka dla siebie na przyszłość. Muszę zrobić taki pobijak o przekroju kwadratowym, bo w tym momencie taki pręt nie dochodzi mi dobrze w rogi. Przypomniało mi się teraz też, że miałem ten model nawiercić od dołu, żeby dało się jakąś <laughs> śrubkę wsadzić i po prostu za to złapać, żeby go wyciągnąć, ale może nie będzie katastrofy, jak zrobimy to post factum. Dobra, z tego co widzę, ostatnia porcja piachu nam została. Piasek z podłogi lepszy niż pierogi. Teraz najbardziej satysfakcjonująca część. No, mogłoby być lepiej, ale dla tego odlewu nie będzie to miało znaczenia. Tu, tu, tu. Nice! Okej, tak to powinno wyglądać. Powierzchnia jest twardziutka. Słowo się rzekło. Fuck! Czy to znaczy, że cała nasza robota poszła na marne? Tak jest! U, jakie to jest mocne. A, sukces! <laughs> Dałem ekstra dużo talku tym razem do logo. No, forma wygląda prawie że idealnie. Jeszcze jedna zmiana, którą wprowadzam tym razem, to nowy tygiel odlewniczy. Zrobiłem go z połówki starej gaśnicy. Moja logika jest taka, że dziś będziemy odlewali dużo puszek, dużo jakiegoś brudnego aluminium i po prostu szkoda mi tego tygla, który przyszedł w zestawie, bo jest naprawdę porządny, plus jakbym chciał kupić drugi, to będzie to droga impreza, a będzie mi potrzebny na pewno do odlewania miedzi. Więc do aluminium taki stalowy wystarczy, przynajmniej na kilka razy. Wydaje mi się, że one z czasem się przepalają, bo płynne aluminium reaguje z utleniającym się żelazem. Natomiast taka połówka gaśnicy plus czas Poświęcony na jej przerobienie wychodzi znacznie, znacznie taniej niż taki dobry grafitowy tygiel. Mam tu jakieś tysiąc sto gramów aluminium, z czego pół kilo to puszki, więc spodziewam się uzyskać z tego jakieś siedemset gramów materiału. Znalazłem jeszcze pudełko wiórów z tokarki, więc dorzucę je do gara. Okej. Nasza sztaba. Myślę, że zacznę od tych bardziej zwartych rzeczy, a ewentualnie te puszki dodam w trakcie. Grzejemy. Przez dziurę widziałem, że wszystko jest w miarę stopione, więc teraz ostrożnie zacznę dorzucać te puszki. Zaliczyłem faila, miałem dwie takie puszki i wrzuciłem już jedną. Okazuje się, że to chyba nie jest aluminium. <laughs> Więc kurde, nie wiem jak to przeoczyłem. Sprawdzałem nawet magnesem. Wydaje mi się, że to musi być jakiś inny metal. No cóż, idzie na bok i mam nadzieję, że tą drugą uda mi się wyłowić. W ramach uzupełnienia tej straty dorzucę jeden taki element jeszcze. O nie! Fuck! Aaaa! Mam jeszcze mnóstwo czasu. Mogę spokojnie jeszcze raz zrobić formę z piasku. Koniec zabawy, moi drodzy. Prawie pół tygla płynnego metalu. Okej, zrobił się dziwny bąbel na tej naszej piaskowej formie. Dobra, zobaczmy, co nam z tego wyszło. Jak widzicie, tutaj ten piasek jest tak jakby w takiej skorupie przyklejonej do odlewu i ten piasek musimy wyrzucić, resztę możemy użyć ponownie.
Zamawiałem Piran, dostałem I P N. Bywa. <laughs> Znacie mnie, wiecie, że się nie poddaję, jest drugi dzień, a ja bardzo potrzebuję pokazać wam jakąś ładną sztabę na miniaturce tego filmu, więc spróbuję jeszcze raz. Akurat skończyłem wcześniej wszystko, co miałem na dziś zaplanowane. Co zmienimy? Po pierwsze korzystam z tygla grafitowego, bo tamten jest trochę zasyfiony i zostawię go właśnie do tych potrzeb rafinacyjnych. Jako że ten metal jest już relatywnie czysty, to sobie go stopimy. Stopię chyba tylko jedną sztabę, razem wyszło mi tutaj siedemset pięćdziesiąt gramów metalu, natomiast jeszcze coś zostało w tamtym tyglu, więc z kilograma uzyskaliśmy, myślę, trochę więcej niż osiemset gramów. Myślę, że to jest dobry wynik. Jeśli chodzi o piaskową formę, to tym razem nie udało mi się tak ładnie odformować wszystkich literek. Myślę, że ten piasek może trochę tracić moc już, bo specjalnie odrobinę go jeszcze podsuszyłem. Trzymałem otwarty pojemnik, a to dlatego, że to mogło też spowodować wilgoć, to znaczy para wodna unosząca się po prostu od dołu formy do góry, więc dodatkowo, żeby jeszcze to trochę wysuszyć, potraktowałem górę palnikiem. Mam nadzieję, że nic tam, wiecie, nie popękało i nie rozwarstwiło się. Trzymam kciuki, że coś z tego tym razem będzie, więc tak, topimy, odlewamy i mam nadzieję, tym razem nam to zadziała. Szczerze mówiąc, ten rodzaj formy nie do końca mi się podoba i już bym, szczerze mówiąc, chciał iść dalej i robić formy dwuczęściowe, zamknięte, ale spróbujmy jeszcze raz, zawsze to jakieś doświadczenie. Powierzchnia jest bardzo ładna, wręcz lustrzana, więc może tym razem udało nam się uzyskać odlew bez bombli. Zastanawiam się cały czas, co mogło go spowodować. Jeśli to faktycznie ta wilgoć, no to e, takie podgrzanie formy może na to zaradzić. Jeśli faktycznie zareagowało coś, co było w formie, to a, no wydaje mi się, że też zmiana piasku na ten płukany, e, kwarcowy będzie dużym przeskokiem, bo w nim na pewno nie ma jakichś, nie wiem, chociażby drobin czegoś organicznego albo jakichś kawałków, nie wiem, kamienia wapiennego, który pod wpływem wysokiej temperatury mógłby się rozłożyć i wytworzyć dwutlenek węgla. No i też ten metal żeśmy znacznie krócej grzali. Wydaje mi się, że dopiero teraz, jak powierzchnia stygnie, to zaczyna robić się taka chropowata. Więc to może też być w tym momencie kwestia gazu rozpuszczonego w metalu. O tak.
Udało mi się odzyskać nieco ponad połowę, więc to wraca do pudełka, a my zaraz przyjrzymy się naszej sztabie. Tak sztaba wygląda z bliska. Środki w P, R i tutaj w logo niestety na etapie formowania mi się tutaj brzydko zrobiły, więc na to nie zwracajcie uwagi. Natomiast ciekawa jest dla mnie inna sprawa. Popatrzcie, R to jest mniej więcej miejsce, w którym wlewałem metal, czyli tu był najgorętszy i było go teoretycznie najwięcej. Cały zarys litery jest ostry i tutaj te krawędzie są ładnie zarysowane. Natomiast każda inna krawędź jest już mocno zaokrąglona. Tutaj najbardziej widać to na N, które było najdalej od naszego R. Wygląda na to, że ten metal od momentu, w którym był w tym miejscu do tego, zdążył na tyle wystygnąć, żeby już nie być na tyle płynnym, żeby tutaj te ostre krawędzie wypełnić. Plus e, mamy otwartą formę, czyli e, tego metalu od góry nic jakby nie naciska. Normalnie w zamkniętej formie e, mielibyśmy jeszcze dodatkowy metal, który jakby naciska na ten metal, który jest w formie. I wydaje mi się, że wtedy uzyskamy dużo lepsze e, wyniki przez to, że po prostu ten metal będzie dociśnięty. W międzyczasie zważyłem jeszcze tą sztabę, bo byłem ciekaw, ile tutaj jest metalu i to jest dokładnie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gramów, więc tak wygląda prawie trzysta gramów aluminium. Wiem, że pytaliście też, ile ten piecyk zużywa gazu. Niestety nie jestem w stanie tego jeszcze Wam e, powiedzieć. Muszę kupić e, większą wagę, która pozwoli mi po prostu zważyć butlę przed i po e, korzystaniu z piecyka. Natomiast i tak przyda mi się taka do firmy po prostu do ważenia paczek, jak wysyłam coś w hurcie, więc prędzej czy później taką wagę nabędę. Piszcie w komentarzach, co powinienem odlać w kolejnym odcinku. Myślę nad czymś, co będzie bardziej użyteczne, co pozwoli nam faktycznie ten odlew potem wykorzystać, ewentualnie nad czymś, co dalej będziemy w stanie obrobić sobie na tokarce, żeby sprawdzić, jak taki metal się obrabia, skrawa i takie tam. Czy na przykład taki odlew zapięty w tokarkę i rozkręcony, wiecie, do kilku tysięcy obrotów na minutę nam nie wybuchnie po prostu, przez to, że w środku jest porowaty. Ale tak, kolejna fajna rzecz do kolekcji. Myślę, że zostawię sobie tą sztabę jako pamiątkę po prostu czegoś, co odlałem <laughs> i wyszło mi jako pierwsze. Może nie jest to największy sukces, ale wydaje mi się, że jest to krok w dobrą stronę, więc domowa odlewnia generalnie zaczyna mieć sens. Zobaczymy, gdzie ta przygoda nas doprowadzi później. Zostawię Wam jak zwykle linki oczywiście do piecyka, z którego korzystam, i również do tego mazidła, którym pokryłem powierzchnię. Wydaje mi się, że całkiem fajnie to działa. Tak jak wspomniałem, widzę że lekko to popękało, ale spróbuję jeszcze w międzyczasie na to teraz, jakby na ten gruntujący podkład położyć jeszcze jedną warstwę, dobrze to dosuszyć i wydaje mi się, że już wtedy będzie cacy. Na pewno piecyk jest teraz trochę odporniejszy mechanicznie. Kilka razy, wiecie, nawet teraz jak wsadzałem, wyciągałem coś, to zdarzyło mi się o tą ściankę się obić i gdybyśmy mieli czystą wełnę samą, e, ceramiczną, bez niczego, to tam mogłoby powstać jakieś większe uszkodzenie, a tak po prostu się odbiłem od tej ścianki. Dobra, to tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.